Witajcie, szanowni uczestnicy życia ziemskiego. Witajcie, podróżnicy życia. Ja nazywam się Beata Dzięcioł, Beata Aleksandra Salomea Dzięcioł, wizjonerka Salomea, wróżka Salomea, wróżka Salomea Dwa Serca, artystka, malarka, nawet i kiedyś rzeźbiarka. 16 lat pracowałam w telewizji. Od 2004 roku do 2022 32 tysiące, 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 tysiące obsłużonych klientów. I na taki film dzisiaj czekaliście. I ten film Wam pomoże wszystkim. Wszystkim. Wszystkim, nawet nam ten film pomoże. Narysowałam taką karteczkę. Widzicie ją? Jak Wy ją widzicie? Bez y. W odbiciu lustrzanym. Dobra. I teraz tak. Przede wszystkim chciałam dzisiaj pomóc. Tak, pomóc. Chciałam pomóc i pomogę. Nie wiem ilu osobom, ilu się da. Na pewno na tym filmie skorzystają roczniki urodzone w latach 90. Po 2000 też. Ale to ja uważam, że z lat 90. najwięcej skorzystają te roczniki. Ludzie, którzy zeszli na ziemię w latach 90., po 2000 też. Aczkolwiek chciałabym, żeby też i mogły to pojąć pewne osoby z innych lat. No dobrze. Do sedna, Beata. Zobaczcie. My żyjemy na Ziemi. My żyjemy na Ziemi, dlatego ja narysowałam tu kulę ziemską. Napisałam cykl Słońca i napisałam cykl obrotu Ziemi, 24 godziny. I teraz tak. Zobaczcie. Z której strony by nie patrzeć, z której strony by nie patrzeć, żyjemy na Ziemi. Akurat muszka tutaj lata. Żyjemy na Ziemi. Oprócz Ziemi mamy inne planety dookoła tej Ziemi. I mamy to nasze słoneczko, ten cykl Słońca. A to wszystko się mieści, wiemy to ze szkoły, w naszej galaktyce Drogi Mlecznej. Są jeszcze inne galaktyki. Też są ponazywane. To już jest taka wiedza kosmiczna, astronomiczna. Jak jest zbudowany ten nasz wszechświat? Ile może być wszechświatów? Nie wiem, ale na pewno dużo, nie tylko jeden.
Jeżeli powstał wielki wybuch i ten wszechświat się powiększa czy zwęża i potem znowu się zapadnie, to znowu powstanie nowy, następny. Jeszcze nigdy tak nie było, żeby jakoś nie było. Zawsze coś jest. Zawsze jest jakaś rzeczywistość. I teraz tak. Jeżeli my mamy, teraz wracam na Ziemię, tak? Narysowałam taką flamastrami kulę ziemską, bo my na kuli ziemskiej żyjemy. I co ja tu napisałam? Godziny dobre do wróżenia dla wróżek jasnowidzów i prawdziwych ludzi i godziny dobre do rozwiązywania problemów. I teraz ja Wam z tej kartki przeczytam, które godziny obejmuje to wszystkich. Ja to po prostu Wam przeczytam, bo od czegoś muszę zacząć, zanim ten temat rozwinę. Ale muszę zacząć od pewnego rodzaju symbolu, żebyśmy mogli w ogóle od czegoś zacząć. Ziemia się obraca. Jesteśmy w cyklu Słońca. W grudniu jest ciemno. Dzień robi u nas w Europie. Ten dzień robi się coraz dłuższy. Teraz, kiedy ja to nagrywam, a jest 15 czerwca 2024 roku, to dzień jest coraz dłuższy, a noc coraz krótsza. Czyli już 4 rano słońce wstaje. I właśnie teraz te dni, 23 czerwca, 4, 5, to są takie najdłuższe dni, najkrótsze noce. Czyli to są takie bardzo magiczne momenty, gdzie można sobie wróżyć na miłość, różne robić tam czary, rytuały, modlitwy, medytacje, cuda na kiju. Bo mamy tego słońca najwięcej. A my ludzie z biologicznym, żywym ciałem, które ma białko, tak? Które jest prawdziwe, no podlegamy. Jak się czujemy, jak świeci słońce, jak się czujemy, jak jest noc, jak jest wichura. No jesteśmy w ciałach biologicznych żyją nasze duchy, więc my podlegamy tym cyklom i rytmom Ziemi, cyklom i rytmom Słońca, Wszechświata. Są pewne takie okna, gdzie możemy się czuć bardziej pobudzeni, ale jest tak zwany cykl dobowy, który obowiązuje każdego prawdziwego człowieka. Jeżeli ja jestem boginią z 13 wymiaru albo z 258 wymiaru i się urodziłam w ciele pani Beaty Aleksandry Salomei Dzięcioł i mam 48 lat i mam pewne ze zdrowiem tematy i mam bardzo dużo przygód i traum, to ja nie jestem ciągle na wysokich obrotach, tylko ja mam sinusoidę. Ja mam pewne spadki sił i nadmiary energii.
Wdech, wydech, przypływy, odpływy. Wszyscy jesteśmy w małych, dużych i gigantycznych cyklach i rytmach. To nie ma czegoś takiego, że jak spotykacie wróżkę, czy na siłowni, czy na ulicy, to wy myślicie, że ona w każdej sekundzie życia i w dzień, i w nocy będzie wam wróżyła. Nie! To tak nie działa. I dlatego ja wam dzisiaj to wytłumaczę. Raz jeszcze pokazuję tą karteczkę. Ja ją umieszczę w internecie. I co ja tu napisałam? Godziny dobre do wróżenia i do rozwiązywania problemów to 5 rano, tak. 8 rano, tak. 9 rano, 11 rano, tak. 12 w południe, 13, 14, 15, tak. Jeszcze 16 też. Ale po godzinie 17 nie wróżymy, nie rozwiązujemy żadnych problemów, bo wtedy zaczyna się energia tamasowa. W hinduizmie tamas, ciężka umysłowa energia, żeby żryć, wypoczywać, sprzątać, robić różne inne rzeczy, ale na pewno nie jakieś intelektualne czy duchowe. Tylko takie przyziemne, przyziemne. Czyli po 17 godzinie nie wróżymy, nie wieszczymy, nie zaczepiamy nikogo na ulicy ani na siłowni, na przykład nie zaczepiamy pani Beaty, wizjonerki Salomei, żeby wróżyła o alkoholikach, o innych, bo pani Beata jest w innych energiach, tak jak wszyscy ludzie, pani Beata też jest w energiach tamasowych. A jeżeli panią Beatę się zmusza, to panią Beatę się wykorzystuje. Nie wolno tego robić, zakazuję wykorzystywania mnie. Złodziejom i wampirom energii, i kobietom, i mężczyznom. Po 17 nie wróżymy. Tu się zaczyna. Po 17 nie wróżymy, po 18 nie wróżymy, po 19 nie wróżymy, po 20, po 21, po 22, po 23, po 24:00, północ po północy, pierwsza, druga, dopiero od 2:40 w nocy do 3:40. Od 3:40, czwarta i do 5 to już najgorsza pora. To już otwierają się wrota Do piekła lub do ciężkich stanów świadomości. Czyli drugi raz to powtórzę. O 5 rano wróżymy, jasno widzimy, rozwiązujemy wszelakie programy. Macie problem do rozwiązania, żeby być sprawnym intelektualnie i duchowo. O tym mówią starożytne bajki we wszystkich kulturach. 5 rano na wróżenie, na pisanie, na tworzenie sztuki. Dobra, jeszcze raz przeczytam wam. Na sprawy jasnowidzenia, wróżenia i takiego intelektualnego myślenia już przeczytam wam dobre godziny. 5 rano tak, 8 rano tak, 9 rano tak, 11 rano tak, 12 w południe tak, 13 po południu tak, 14 po południu tak, 15 po południu tak, 16 po południu jeszcze tam, no, można i coś zrobić. Od godziny 17 zaczyna się ciężka energia umysłowa. To nie jest energia na sprawy duchowe, na sprawy rozwiązywania problemów intelektualnych. Wtedy zajmujemy się jedzeniem, sprzątaniem, tańczeniem, robieniem rzeczy fizycznych, przyziemnych. 17 nie wróżymy, nie rozwiązujemy problemów. 18 nie, 19 nie, 20 nie, 21 nie, 22 nie, 23 nie, 24 nie, północ nie, pierwsza nie, druga nie, bo wtedy już człowiek powinien spać. Ale jeżeli człowiek śpi i tak nie może spać, to wtedy różne duchy z różnych miejsc, tak samo różne rasy kosmitów, tak samo z wysokich i niskich światów astralnych, tak samo gwiezdna rodzina, tak samo różne portale się otwierają, różni psychotronicy różnych wywiadów też mogą działać. Takie rzeczy na różne przekazy to jest taka godzina od 2:40 w nocy do 3:40 w nocy. I potem bliżej 4 rano już mamy spadek. I po 4 rano spadek. I dopiero po 5 rano mamy wzrost. Czyli ludzie umierają trzecia, czwarta rano przed piątą. Bo to jest ten spadek. Wtedy nic nie robimy, bo wtedy jest samo zło. Wtedy jest spadek. Dopiero startujemy od 5 rano z modlitwami, z medytacjami czy z różnymi rzeczami. I teraz tak.
Bo jeszcze mamy falę beta, beta 1, beta 2, falę alfa, falę teta, falę delta i falę gamma. I za chwileczkę o tych falach powiem, ale teraz jeszcze powiem Wam o tak zwanym cyklu dobowym. I ja to wszystko powiem Wam, szanowni mili moi, szanowni przyjaciele i szanowni wrogowie, że pewnych rzeczy się cholera nie da przeskoczyć. Ile razy różne wiedźmy mnie dopadły. Och, wróż, wróż, mów, mów. Słuchajcie, to mnóstwo razy mnie dociskały i to zawsze były godziny wieczorne. To się, no, parę razy miałam takie zdarzenia. Słuchajcie, to się człowieka nie przymusi w takim stanie umysłu, w stresie i w gniewie. Tak samo jak miałam klientów, ja Wam to wszystko mówię z praktyki. W takich godzinach właśnie wieczornych, ja Wam muszę to rozwinąć, bo żebyście Wy dobrze mnie zrozumieli. Prawdziwe wróżki z talentem mogą wróżyć o każdej godzinie, ale płacą za to cenę zdrowia i cenę sił witalnych i cenę bardzo dużego ubytku energii, a i pomimo, to się płaci drogą cenę. Czekajcie, bo ja Wam to muszę wytłumaczyć, żeby też i wróżki się prawdziwe i fałszywe nie poobrażały, bo ja chcę Wam po prostu powiedzieć o pewnych cyklach i rytmach człowieka i chcę tak jakby powiedzieć coś takiego w sensie praktycznym, żeby każdy zauważył u siebie, jakie ma cykle i rytmy. Ja mówię o tak zwanych cyklach i rytmach uniwersalnych, które każdy żywy człowiek ma i które jest raczej ciężko przeskoczyć. No chyba, żeby człowiekowi w tkankę białkową wsadzili jakiegoś robokopa czy metal, to niech oszukuje, będąc robotem, że tam coś wróży czy widzi. Ale ja po prostu sprawdziłam to praktycznie, że pewne rzeczy są niezdrowe, niehigieniczne w pewnych porach dnia i nocy robić. No sprawdziłam to wielokrotnie, no więc dlatego nie musicie się tego sztywno trzymać, ale zaobserwujcie pewne cykle, rytmy dobowe. Które godziny macie dobre na wróżenie, na jasnowidzenie, na medytację, a które godziny macie spadek. Bo ja wiem, kiedy mam spadek i na pewno ze mną to jak pogadać sobie, to w biały dzień. To w biały dzień, a po 17 ja nie wróżę i proszę mnie nie pytać i nie męczyć. I teraz tak. <clears throat> Zaraz Wam może o tych falach mózgu troszeczkę powiem.
Dobra. O tych falach mózgu Wam powiem, a potem zobaczę, co Wam powiem. I tak Wam dużo już powiedziałam, bo teraz ja bym 2 godziny musiała gadać. Ile popieprzonych ludzi po prostu myśli, wróżka jasnowicka, to nie jest coś takiego, że idzie na ulicy, czy idzie na siłownię i pstryk, pstryk, mów Beata, mów Beata, mów Beata. No nie, to tak nie działa. Ja mam fizyczne ciało. Ile razy spotykaliście mnie na siłowni, na ulicy, patrzyliście się dziwnie, bo myśleliście, że co, że ja cały czas na okrągło jasno widzę? To tak nie działa. Za takim wchodzeniem w ludzkie losy idą potężne energie. To ja się muszę naszykować, przygotować do tego dzień wcześniej. Jak mam klienta, piszę mu astrologię 3 dni wcześniej, muszę w spokoju to zrobić. To nie idzie tak. Dobra, to teraz Wam powiem troszeczkę może o tych falach mózgu. Wy macie mózgi, ja też mam mózg. Mózgi mamy też, no serce mam, ale mózg, mamy mózgi. I teraz tak, już mówię. Bez E. Na jakich się najlepiej falach wróży? Najlepiej się wróży na falach alfa, znaczy powiem tak, ja wróżyłam na falach beta, beta 1, beta 2, falach alfa, falach delta i falach gamma. Tylko nigdy nie wróżyłam na falach teta, bo to człowiek nie jest w stanie wtedy mówić. I teraz ja już mówię. Przeczytam Wam, co, bo tu mam napisane w zeszyciku w wielkim skrócie. Widzicie? Fale mózgu beta, alfa, teta, delta i gamma. Już mówię. I to jest, o tym to są ludzie, którzy się znają więcej ode mnie na tych falach i więcej by Wam powiedzieli. Ja tylko Wam delikatnie zaznaczę, że mamy w mózgach aktywność. I teraz tak. Jeżeli mamy, jesteśmy ludźmi, jeżeli nasz mózg, dobra, inaczej. Jeżeli człowiek ma mózg w stanie beta, czyli jego mózg jak emituje falę beta, to są fale beta 1, to jest tak zwana sraczka umysłowa. Ludzie myślą, przemyślewują tego w korporacjach, w firmach, tu kanapki nakłada szybko, tego tu, już. Beta 1, smog elektromagnetyczny, ludzie produkują sami w swoich mózgach ten smog elektromagnetyczny takim ustawicznym, niespokojnym myśleniem. To są fale mózgu beta 1, złe, fale stresu. Potem są fale mózgu szybkie beta 2, to są fale koncentracji, świadomego kierowania uwagi, hop, siup, tryb, tego, idziemy, cześć. To są te beta 2.
Potem mamy falę alfa. Koncentracja i relaksacja jednocześnie. To są fale radości, fale spokoju, fale zdrowia, dobrostanu, błogość, ekscytacja, radość dziecka, czyli jak dzieci bawią się nad morzem, babki z piasku lepią, hi, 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 ha, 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 u, ha, ha. To są w tych falach alfa, to jest czysta radość. Słoneczko jest, bawimy się, mamy takie dobre humory, takie radość, relaks, wyluzowanie. To są te pozytywne fale alfa, co wtedy nasze mózgi produkują i wtedy można se wróżyć, super się wróży, i z kart, i z run, i kamienie rzucać, i z chmur, z czego chcesz. I tak samo te fale alfa, to jak jesteśmy spokojni, wyciszeni, taki relaks, to też są takie fale alfa, takie spokojne, miłe. I wtedy najlepiej być spokojnym, miłym, a najlepiej jeszcze radosnym. Wtedy w tych falach alfa można wróżyć ze wszystkiego. Z kart, z run, z jasnosłyszenia, z jasnowidzenia, z jasnoczucia. To jest dobry stan, te fale alfa. No i potem mamy falę mózgu teta. Marzenia manifestują się, gdy człowiek jest w falach teta, w 80, 90, 100% skutecznie. Gdy człowiek jest w stanie, że ma mózg emitujący falę teta, wtedy ma dostęp do swojej podświadomości. Z falami teta związane jest świadome śnienie. Niektórzy czytają w falach teta kroniki Akaszy, czymkolwiek one dla wielu ludzi są. Niektórzy w falach teta to uważają, że to są fale Boga, połączenia się wszystkiego ze wszystkim. Niektórzy w falach teta uważają, że wtedy jak się coś powie, zapragnie, to się zamanifestuje w życiu realnym. I ja się z tym zgadzam. Potem mamy falę delta. Zazwyczaj, gdy mózg emituje falę delta, wtedy człowiek śpi. No ja, będąc dzieckiem i nastolatkiem, jak byłam w głębokim śnie, często siadałam na łóżku, gadałam bardzo szybko i mama mi to mówiła. Więc różne miałam stany w stanie delta. W stanie delta są najgłębsze procesy regeneracyjne.
Potocznie większość ludzi w stanie delta śpi snem głębokim, ale nie wszyscy, bo są wyjątkowe osoby, które w stanie delta potrafią być świadomie i jednocześnie emitować ze swojego mózgu falę delta. Ludzie, którzy manifestują natychmiast 100 razy bardziej i uszczęśliwiają, no tylko nie wiem, chyba cały świat. No i potem mamy falę gamma. To tutaj ja chyba w tych falach gamma też to zasuwa, ja nawet musiałam wielokrotnie zasuwać w falach gamma i w dzień, i w nocy, bo takie fale gamma to ma Darryl Anka, który channeluje Bashara. I tu mam napisane fale gamma to są takie fale, jak przez człowieka mózg przelatuje intensywny channeling. To są te fale gamma. I tu mam napisane, Darryl Anka jest w stanie fal gamma, kiedy udostępnia swoje ciało fizyczne dla siebie samego z przyszłości jako Bashar. No i słuchajcie, cokolwiek by tam nie powiedzieć, ja tam bardzo lubiłam tego Daryla Ankę i nadal go lubię. No lubię go, no jak lubię, to lubię. Niech tam czy gada tak, czy gada tak, ja tam go lubię, bo ja lubię takie sprawy, wiecie, kosmickie, różne, a niech tam gada, no. I no lubię go i on fajnie, fajnie gada, no nie ze wszystkim się trzeba zgodzić, bo pamiętajcie, że żywi ludzie, żywe boginie, żywi bogowie, profesorowie, nauczyciele sami mają wielokrotnie problem z tym, czego nauczają. I widzicie, dzwoń <laughs> o falach gamma. Sekundę, moment. Halo, halo. Wiesz co, to poczekaj, bo momencik, bo sekundkę.